Siema mordeczki na kanale. Już na wstępie muszę wam się przyznać, że zapomniałem sygnalizatora. Będę łowił na spławik i grunt. Nie mam bombki, nie mam nic, ale coś będę musiał wymyślić. Będzie no trochę słabo, ale mam nadzieję, że się uda coś złapać. Jeśli coś zacznie tarpać kijem, to na pewno będzie jakaś ryba, więc widzimy się już, mam nadzieję, przy jakiejś fajnej rybie. Słuchajcie, jestem na miejscu, zaczęło wiać okrutnie, ale mam nadzieję, że to nie zmieni moich wędkarskich planów. Rozkładam wędki i biorę się za łowienie. Jest pierwsza ryba i jest to płoć. Fajna płoteczka, nieduża, zmyka do wody. Mam karpia, ludzie. Nie wiem, czy duży, ale chyba nie jest ogromny. Chociaż nie, jest ładny. Ładny karpiszon. Albo karaś. Nie, to karaś. Piękny karaś. Oj, to będzie piękny karaś. Ucieka. Super karasek. Piękności. No, ładny karaś. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale jest już w podbieraku. Dobra. Piękny karasek. czterdzieści pięć centymetrów. Fajna rybka. Zobaczcie, jaki piękny karasek. czterdzieści pięć centymetrów. Super rybka. Nie wiem, czy mnie będzie widać. Może teraz będzie mnie lepiej widać. Taka piękna rybeczka. czterdzieści pięć centymetrów. No, to będzie chyba mój rekord karasia. Bardzo gruby. O, żywa rybka. Dobra, wraca do wody. Ważę podbierak. Jeszcze raz. Czekaj. Żeby był na zero. Dobra, gramy. Kilogramy. Dobra, ile ma podbierak? Ile ma podbierak? No prawie ile? sześć i pół kilo, dobra. sześć i pół kilo podbierak. Dobra. Teraz biorę rybkę do podbieraka. Zobaczmy, ile rybka ma.
Rybka ma, czyli półtora kilo karaś. Półtora kilo karaś, piękny karasek. Dobra, wraca do wody. Uciekaj, piękny karasiu. Zmykaj do swoich. Poszedł. Karasek wrócił do wody, trochę mnie ubrudził, ale to nic. Fajna, piękna rybka. Mój rekordzik. Super, łowię dalej. Mam fajne branie. Dobra, czas zacinać. A nie ma nic. Trudno. Mam jakąś rybę. Nie wiem, co to jest, ale to może być... Co to za ryba? Wiecie co? To chyba będzie karp. Fajnie. Sobie chodzi. Tak, to będzie karp. Ale chyba nieduży. Jak on wygląda? Fajna rybka. Niech się trochę zmęczy. Oj, wariacik. Nieduży, ale jest. Kurczę, podbierak mam tam dalej. Muszę mu trochę popuścić, żeby sobie wziąć podbierak. Dobra. Podbierak. Jak to? W drugą stronę zakręcamy.
To jest stary kołowrotek. Ale karpik się dosyć silny. Nieduży, ale zawsze jest. I jest w podbieraku. Karpik czterdzieści dwa centymetry. Fajna rybka. Nieduży karpiczek. Piękne kolorki. Tak czułem, że dzisiaj złapię karpika. Nieduży, ale cieszy. Czyli na koncie jest karaś piękny i karpik. Więc nie jest źle. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Rybkę wypuszczam do wody. No co? Czas wypuścić pana karpia. Żegnaj. Poszedł. W tym filmie byłoby to wszystko. Wpadł fajny karaś, karpik. Trzymajcie się i do następnego. Yo!